Za każdym razem, jak jestem na wykładzie Bena Bikmana, jestem pod wrażeniem, w jaki sposób potencjalnie skomplikowane elementy wiedzy można tak prosto i obrazowo wytłumaczyć, jak właśnie profesor Bikman.
Ja mam wrażenie, że Ben Bikman ma na nazwisko Insulin Resistance, bo wszyscy na całym świecie kojarzą go właśnie z insulinoopornością, a bardziej z tym, jak insulinooporność niszczy nasze zdrowie i co zrobić, żeby to wycofać.
Jedno jest pewne, wiedza podana właśnie w taki sposób naprawdę pomoże wielu z Wam uświadomić sobie, jaka jest Wasza droga do wycofania insulinooporności.
Zapraszamy na czystej konferencji. Ben Bikman na pewno będzie mówił o tym, jak wycofać insulinooporność i dlaczego to tutaj powinniśmy celować, a nie w coraz więcej węglowodanów.
I jeszcze konkretnie, każdy angielskojęzyczny wykład będzie na bieżąco symultanicznie tłumaczony.
Do zobaczenia na czystej.